Ten film to nie clickbait. Kanał, na którym teraz jesteś, zakłada, że jednym z najlepszych sposobów na zarobek z kryptowalut są airdropy. Mimo że jeszcze tego nie widać, bo kanał jest nowy, to generalnie jest on airdropom poświęcony. Chciałbym nagrywać o dwóch airdropach tygodniowo, w założeniu, że będą one przyciągać widzów, więc nie bądź taki, zostaw tego lajka, zostaw tego suba, bo być może zbudujemy tutaj coś ciekawego. Jeśli jesteś zupełnie nowy i zielony w tym świecie, to absolutnie się tym nie przejmuj. Zakładając ten kanał, chciałem, aby nabierał on doświadczenia i przechodził na coraz to bardziej zaawansowane airdropy i blockchainy razem z widzem. Oprócz airdropów na kanale znajdziesz filmy o analizie kryptowalut i wielu rzeczach, które wprowadzą Was w ten świat. A mimo że nie jesteśmy w dwa tysiące jedenastym roku, to uważam, że dalej warto. Zapraszam Was już do oglądania. Pierwszy projekt, który Wam dzisiaj pokażę, to Zenrock. Projekt Zenrock to unikalne połączenie technologii blockchain i M P C w formie, która jest łatwa do użycia dla deweloperów web trzy. Zenrock umożliwia bezpośredni dostęp do zaawansowanego, instytucjonalnego zarządzania kluczami prywatnymi za pomocą smart kontraktu na dowolnym blockchainie lub przez A P I działające poza siecią. Dzięki Zenrock deweloperzy mogą stworzyć jedną aplikację na dowolnym blockchainie, które pozwala na szybkie i bezpieczne przesyłanie aktywów na inne blockchainy, typu na przykład Cosmos, Solana albo Bitcoin. Takie możliwości pozwalają na stworzenie szybszych i bezpieczniejszych doświadczeń użytkowników w środowisku cross-chain, jednocześnie upraszczając rozwój i utrzymanie aplikacji. Jeśli chodzi o nasz airdrop, wchodzimy sobie w linijkę opisu lub komentarze, tam macie taki link, który przeniesie Was do bota na Telegramie. Jeśli ktoś nie ma Telegrama, to bardzo warto go sobie założyć, dlatego że bez tego ani rusz w świecie kryptowalut. I kiedy już jesteśmy w bocie, no to klikamy sobie po prostu tutaj play. Chwilę czekamy, otwiera nam się cała aplikacja. Ja już tutaj zrobię full screena, żeby nam się lepiej oglądało. No i generalnie powiem Wam tak, ja w to wcześniej nie wchodziłem, także widzę to również pierwszy raz, tak jak Wy. Co my tutaj mamy? Widzę, że mamy tutaj kilka sekcji, takie jak chociażby strona główna, jakieś zadanie, jakaś arena, jakiś sklep, no i zapewne Twój profil, jaki Ty tutaj masz. Tu widzę, że są jakieś punkty, tutaj widzę, że są jakieś postacie przerobione z Pepe, tak, czy po prostu z tego mema, no i nazywają nas tutaj Spartanami. Widzę, że wykonaliśmy tutaj jakieś zadanie, które polega na tym, żeby wracać codziennie do gry. I tutaj takie właśnie sprostowanie. Według mnie warto sobie wchodzić codziennie, zobaczyć, czy to jest właśnie Zenrock, czy to jest Nordom Gates, żeby po prostu być na bieżąco. No i dobra, widzę, że tutaj najważniejszą rzeczą jest stworzenie naszej postaci, tak? Więc w takim razie kliknijmy Try Now. Po chwili mi się tutaj załadowało, myślę, że mniej więcej chociaż. Jakbyście słyszeli jakieś dźwięki dziwne w tle, jakieś przejeżdżające samochody czy cokolwiek innego, no to wiedzcie, że jestem po prostu na wyjeździe i bardzo was za to przepraszam. No wybierzmy sobie na szybko jakąś postać, zróbmy sobie, niech to będą powiedzmy takie portki, niech to będzie powiedzmy taki face, albo może taki bardziej zdenerwowany. Dajmy tutaj coś na głowę jeszcze ewentualnie. Ok, niech tak wygląda nasza postać, klikamy save. No i mamy tutaj naszą postać. Mamy już jakieś pierwsze zadanie. Jak widzicie, ta postać, którą przed chwilą tutaj tworzyliśmy, Jest tutaj w kółku, w okienku. E, no i tak, mamy tutaj chyba już coś do odebrania. Nie, jeszcze to nie jest, to są zadania dopiero do zrobienia. Tego co czytałem, to tutaj w tej grze chodzi o to, żeby zdobywać jak najwięcej tych punktów, najprawdopodobniej, które tutaj są, i przede wszystkim być w klanach. W związku z tym ja dzisiaj stworzę ten klan, będziecie mogli do niego dołączać, będziemy mieli swoją własną drużynę w tej grze. Więc klikam create, no i teraz tak, jakby to tutaj nazwać? Dajcie mi chwilę. Okej, może nie widzicie, ale ja tutaj wpisałem już i nazwę, i bio. Nie wiem, z czego to wynika, ale jest to napisane białym kolorem, więc dziwny temat, no ale dobra, klikam create i mamy tutaj nasz klan. Także ja was serdecznie zapraszam. Link do tego klanu oczywiście też będziecie mieli w opisie, również też będziecie mieli w komentarzu. Ok, jadąc trochę niżej, mamy tutaj możliwość połączenia kilku rzeczy, jest to mianowicie Discord, wallet, no i e-mail. Ja sobie to zrobię poza odcinkiem i po prostu wam radzę też to zrobić, dlatego że najprawdopodobniej na ten wallet dostaniecie przyszły airdrop, o ile oczywiście taki będzie. Wchodząc teraz znowu na stronę główną, mamy już jakiś pierwszy quiz do odblokowania, więc sprawdźmy, co to takiego jest. Jaka jest najwyższa ranga na tym Discordowym projekcie? Nie mam pojęcia, pewnie nas tutaj zachęcają do tego, żeby wejść na tego Discorda. Jeżeli chodzi o questy, mamy tutaj, jak widzicie, punkty za to, że zafollowujemy niektórych, za to, że coś tam zasubskrybujemy, za to, że dołączymy, no po prostu takie standardowe, powiedzmy, wyzwania. Pozwolę sobie wyłączyć muzykę, jakby coś to wszedłem po prostu teraz w arenę. No i teraz tak, arena to jest tak jakby widzę, że totalnie druga gra, dlatego że włączając ją pojawiło mi się Made in Unity, więc co my tutaj mamy? Mamy jakiś sklep, mamy jakieś referalsy, mamy jakiś P V P, no to w takim razie co my możemy tutaj zrobić, bo nie za bardzo wiem. Aha, atakujemy postać, dodżujemy ataki, mamy jakiś power up. Okej, musimy pokonać Zentara. Okej, czyli rozumiem, że trzeba tutaj klikać. Dokładnie. Dobra, no ledwo poszło. Dopiero po chwili zrozumiałem, jak w to się gra. E, no tak to wygląda. Widzę tutaj, że możemy maksymalnie przejść dwadzieścia pięć takich starć dziennie, rozumiem. No i tak, generalnie wydaje mi się, że na tym ta gra polega. Musimy zdobywać jak najwięcej punktów. Drugi airdrop to Layer Edge. Jak samo sobie piszę, jest to pierwsza zdecentralizowana sieć, która zwiększa możliwości Bitcoin Blockspace dzięki Z K i BitVM, umożliwiając zabezpieczenie każdej warstwy na Bitcoinie. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy, to absolutnie się tym nie przejmujcie. Wejdźcie sobie na Discorda serwerowego i tutaj macie taką sekcję słownik, gdzie na bieżąco będę wszystko dodawał. Więc teraz wchodząc sobie na ich stronę, musimy pierwsze co połączyć nasz wallet. Generalnie polecam Wam połączyć MetaMaska, tylko pamiętajcie, że do każdego airdropu robicie oddzielny wallet. Ok, i kiedy już sobie połączycie wasz portfel, to teraz bardzo ważnym jest to, aby wejść znowu w linijkę opisu i wkleić tutaj kod.